Prawie tydzień temu mój syn Jakub wpadł do mnie na obiad. Akurat gotowałem kilka zup i zaproponowałem, żeby spróbował. Od razu się zgodził. Potem przypomniałem sobie o makaronie z sosem, który też mu podałem. Na koniec były kanapki i kiszone ogórki. Jakub wpadał do mnie przez kilka kolejnych dni, co zaczęło mnie zastanawiać. Zapytałem więc, co się dzieje. Przyznał, że jego żona Marta całkowicie przestała gotować dla niego. Jakub to dorosły mężczyzna, który ma żonę i córkę Zuzię. Pobrał się mając 23 lata, a ja mam już ponad 50. Przez długi czas nie mieli dzieci, bo oboje postanowili najpierw skupić się na karierze. 5 lat temu na świat przyszła Zuzia, moja ukochana wnuczka. Bardzo kocham swojego syna. To moje jedyne dziecko, tak jak Zuzia jest moją jedyną wnuczką. Zawsze traktowałem Martę życzliwie, ale po tym, co usłyszałem, moje zdanie o niej zmieniło się. Jakub pracował w dużej firmie, która niedawno ogłosiła upadłość. W dzisiejszych czasach stabilność to luksus. Już rok temu zaczął zastanawiać się nad zmianą pracy, bo zaczęto opóźniać wypłaty, a potem je zmniejszono. Marta, po urlopie macierzyńskim, wróciła do pracy, zachowując swoje stanowisko i dobrą pensję, co zabezpieczało ich finansowo. Dlatego Jakub postanowił poszukać lepszego zatrudnienia. W końcu, gdy Marta była w domu, to on utrzymywał rodzinę. Kiedy Jakub stracił pracę, Marta go wspierała. Wspólnie pisali C-ład i wysyłali je w różne miejsca. Jednak znalezienie dobrze płatnej posady w naszym mieście okazało się bardzo trudne. Choć Jakub ma wykształcenie wyższe i doświadczenie, ofert było mało. Początkowo wierzył, że szybko znajdzie coś lepszego. Teraz jednak tylko przegląda ogłoszenia i sporadycznie wysyła aplikacje. Po roku sytuacja stała się napięta. Marta całkowicie przestała się nim interesować, nazywając go leniem i darmozjadem.